Witajcie ponownie po dosyć długiej przerwie, bo nie nagrywaliśmy z pół roku. Może, no
No, chwila minęła, bo chwilę czekałeś na motocykle.
tak, czekaliśmy. Pamiętacie, że prezentowaliśmy Wam nowe modele w listopadzie. To był początek listopada na targach, z relacji na targach z targów w Mediolanie. Wtedy to pokazano między innymi tutaj nową pięćsetkę. No niestety zawirowania rynkowe spowodowane upadkiem K T M-a też odbiły się czkawką nie tylko na K T M-ie i ich, ich grupie, ale też na innych producentach, przez co nastąpiły nieoczekiwane obsuwy w dostarczaniu podzespołów przez podwykonawców, co po-, spowodowało dalej niemożliwość produkcji motocykli. Te ostatnie pół roku to było nawet gorsze niż, niż za czasów kowida dla nas, bo wtedy wiadomo było, o co chodzi, a teraz nie wiadomo było do końca, o co chodzi, dlaczego te motocykle nie przyjeżdżały, nie były produkowane, ale już są.
Słuchaj, całe szczęście, że właśnie teraz jest dopiero pogoda, żeby jeździć i akurat, proszę bardzo, dostawa jest.
Słońce wyszło. Tak, wczoraj skończyły się deszcze. Wczoraj się skończyły deszcze, deszcze i przyleciał. Przyleciała pierwsza sztuka, pierwsza sztuka w Polsce, pięćsetki, która no, jest w kolorze arbuzowym, tak jak widzicie, i ma szereg nowych rozwiązań, które też, no, porusz-, też przekazaliśmy Wam w relacji z Mediolanu, ale mimo wszystko
No właśnie, a powiedz mi tylko, czy ten motocykl się różni cokolwiek od tego, co było prezentowane w Mediolanie, czy to oni faktycznie pokazali już dokładnie to, co wyjdzie dla klienta, bo czasem to też są różnice.
e, tak, czasami są różnice, ale w tym przypadku ja nie widzę, żeby coś się zmieniło w stosunku do prototypu.
No to bardzo dobrze, bo tak naprawdę z tego, co pamiętam, jak byliśmy w Med- w Mediolanie, no to dużo tych zmian było naprawdę na plus, że no kilka takich rzeczy typu chociażby przednie koło, które no już tobie się zdarzało zmieniać na, na dwadzieścia jeden cali samodzielnie, żeby to lepiej robiło, to tu już doszło automatem.
Same, no, dokładnie. Większość, większość, wszystkie zmiany, które my robiliśmy pod siebie w poprzednich rocznikach, producent wprowadził do, do serii. Także ułatwił nam robotę i poprawił te motocykle. No, no, chyba bardziej się już nie da poprawić tego, co było. No więc fajnie.
Bo to jest wersja Rally, czyli taka najwyższa i najbardziej...
To jest wersja Rally. Tak, ta najwyższa ze skokiem dwustu milimetrów z przodu i z tyłu. Zwykła wersja Scrambler ma piętnaście centymetrów skoku, czyli pięć centymetrów ten jest wyższy siłą rzeczy od normalnego cywila, można powiedzieć.
Mhm. Tak, no bo za plecami masz Explorera, czyli no takie uzbrojone Rally z zeszłych roczników.
Tak, za plecami, za plecami dokładnie. Mamy rocznik dwudziesty czwarty, Także na pierwszy rzut oka one no, mogą się wydawać takie same, już pomijając koloru, ta, pomijając kolor, który jest no, zdecydowanie inny, ale tak naprawdę jest bardzo dużo różnic i tak naprawdę między tymi motocyklami to, to zostało może przednie zawieszenie i tylne, nieruszone, układ hamulcowy i tylna, tylna, tylna felga razem z piastą i trzy czwarte ramy. Tak naprawdę cały motocykl można powiedzieć, że już jest od nowa zaprojektowany, poprawiony, zmieniony, no, ale to za, za chwilę do tego dojdziemy, mówiąc o każdym elemencie.
No właśnie, bo tak jakbyśmy powiedzmy jechali od przodu, no to czym one się tak naprawdę różnią? Bo dla mnie wizualnie jest to bardzo podobny motocykl do tego, który widzieliśmy z zeszłych roczników, ale no jednak tych zmian jest naprawdę sporo.
Zmian jest bardzo dużo. No, przednie koło ma dwadzieścia jeden cali w wersji Rally. W poprzednich latach to było dziewiętnaście, e, nieważne w jakim wydaniu. Tutaj e, w przypadku tej wersji jest koło dwadzieścia jeden z oponą dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt dwadzieścia jeden cali e, i e, w wersji niższej jest dziewiętnastka taka, która była do tej pory. Hamulce pozostały bez zmian. Przedni błotnik jest trochę przestylizowany, żeby lepiej jeszcze chronił tutaj przed, przed błotem. No, przednia lampa została, licznik został ten sam. Jednak już przełączniki na kierownicy, w ogóle sam rolgaz, który już w tym momencie jest rolgazem elektronicznym, już nie ma tam linki, tak? Jest po prostu kabel, który daje sygnał do przepustnicy i ona jest tutaj elektronicznie otwierana.
I te przełączniki to się już któryś raz chyba zmieniały, z tego co ja pamiętam, nie?
Tak, tak, ale tylko w tym momencie tylko prawy.
Że to bardzo często.
Właśnie przez to, że jest nowy ten rolgaz, musieli inaczej to wszystko porozwiązywać i w tym momencie lewy, lewy, prze, lewe przełączniki są te same, także przełączanie map i tak dalej jest bez zmian w stosunku do poprzedniego roku.
Mhm.
Lecz prawy, prawa strona jest zupełnie inna. Też mocowanie kierownicy samo wcześniej było niższe, teraz podwyższyli te risery, zmienili też taką rzecz, że nie ma rozpórki na kierownicy, tak jak widzicie ją na przykład w tym Explorerze za nami, ale jest zrobione taki, takie zabezpieczenie, żeby szczęką nie walnąć w ten mostek.
Praktycznie ukradzione chyba od wersji wyczynowych Enduro, bo wygląda tak samo.
Taki samo, z tego co pamiętam, to właśnie był w tej Dakarówce, którą miałeś w salonie.
Tak, no takie Dakarówce czy, czy w krosówkach, no moim zdaniem to jest ten sam element.
Hmm.
Także taka taki ma, mała nowoczesność, no, mała nowoczesność tutaj w tym neoklasyku, można powiedzieć. Kierownica jest ta sama, tak? Jest też fat bar, czyli dwadzieścia osiem przecinek sześć milimetra na, na średnicy na dole, która się zwęża do dwudziestu dwóch. E, aluminiowa oczywiście, także e, grubościenna, także jest mocna kierownica. Jeszcze nam się nie udało takiej z, złamać, wygiąć czy cokolwiek przez te pięć lat, jak, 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 jak już działamy z Fantikiem. E, no i dalej od początku to mamy e, powiększoną chłodnicę wody. Wcześniej była troszkę mniejsza, co powodowało, że przy tym dosyć krótkim układzie chłodzenia te motocykle potrafiły szybko, może się nie zgrzać, ale szybko włączały się wentylatory w porównaniu do innych może motocykli, gdzie po ten układ, wydech, układ z chłodzenia był dosyć duży. Teraz tu powiększyli tą chłodnicę i dołożyli też chłodnicę oleju. Jak widzicie pod nią, taka mniejsza jest i no, liczymy na to, że to wszystko rozwiąże ten problem przedwczesnego włączenia się wentylatora i że motocykl będzie bardziej chłodzony tutaj przez te dwa elementy.
No też w terenie na pewno to pomoże, jak są niskie prędkości i tego chłodzenia takiego powietrzem praktycznie żadnego.
No tak, no jest troszeczkę, tak, tutaj jest, tak patrząc na tą, na tą, na te, na te dwie chłodnice, no to, to mam wrażenie, że tutaj jest gdzieś tak z piętnaście procent jest, jest większa niż ta, ta poprzednia.
I...
Także no, powinno tam sporo to pomóc. Co więcej, no, też widzicie, że na pierwszy rzut oka no, ten zbiornik wygląda tak samo jak, jak, jak w poprzednich rocznikach. No także nakładka jest ta sama, ale pod spodem zbiornik jest inny, bo y, mocowanie pompy wody, pompy paliwa zostało y, wymuszone przez y, nową przepustnicę, która obsługuje ten rolgaz elektroniczny. Y, Jest troszeczkę to wszystko inaczej tu rozwiązane z tymi wtryskami i w związku z tym nie było już miejsca po lewej stronie na pompę paliwa i musiano ją przenieść na prawą stronę. Także z wierzchu jest ten sam zbiornik, ale w środku ten właściwy zbiornik jest zupełnie nowy.
No właśnie, bo wspomniałeś o elektronicznej przepustnicy, ale no tu cały silnik został tak naprawdę w jakimś stopniu przebudowany.
Tak, no z tego mm, starego silnika to, to w sumie może zostały, można powiedzieć, że kartery, ale kartery zostały bardziej w kształcie tylko i wyłącznie, ponieważ te wszystkie teraz, cały silnik jest produkowany przez fabrykę Minarelli we Włoszech. Wcześniej dostawcą silniku był chiński Zongshen, ale żeby nie wyważać drzwi otwartych, to fabryka stwierdziła, że będą bazowali na dole silnika, który był do tej pory, lecz ze zmianami. Tak, powiedzmy, no, no kształtem może z wierzchu to wygląda podobnie. Mocowania silnika do ramy są te same, więc liczymy na to, że gmole też podejdą od, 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 od tych starszych wersji na przykład, ale jest całkiem nowe sprzęgło, które już ma ten system antyhoppingowy, który nie pozwala na, na zblokowanie koła. Nowy jest cylinder, nowy stłok, nowa korba, nowa głowica. I głowica w ogóle jest dwuwałkowa, tak? Dwu, mamy dwa wałki rozrządu w głowicy, dzięki czemu mamy pięć koni więcej już na samym starcie, tak? Także mamy czterdzieści pięć koni. Wcześniej były to czterdzieści koni fabrycznie.
Czyli tu już fabryka jest praktycznie jak z wydechami, jakimiś tam modyfikacjami.
Prawie, prawie jak, jak poprzednie, no przynajmniej tak według tabelek, tak? <laughs> Mamy, mamy pięć koni więcej i powinno się lepiej to zbierać. No zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Na pewno przez to przebiegi międzyserwisowe troszeczkę mogą nam się wydłużyć, bo dwa wałki wymusiły regulację zaworów przez płytki. Także tutaj nie ma już ustawiania tego ręcznie śrubkami jak w poprzednich modelach. Tutaj będzie regulowało się płytkami. Z jednej strony z doświadczenia wiemy, że przeważnie płytki rzadziej się reguluje, starczają na więcej i przeważnie większość pomiarów kończy się po prostu stwierdzeniem, że jest wszystko ok. Jednak jeżeli dojdzie potrzeba wymiany czy rotacji płytek, no to już będzie więcej zabawy niż ostatnio. Trzeba będzie po prostu zaopatrzyć się w różnego rodza-, różnego rozmiaru płytki, żeby dokonać tej naprawy. I już może to się nie okazać takie proste, że każdy może to zrobić w domu, bo już jednak procedura jest zupełnie inna.
Ale tu z pomocą przychodzicie wy, bo też nawet dojeżdżacie serwisowo z tego co kojarzę, nie?
Tak, dojeżdżamy serwisowo i jeżeli ktoś potrzebuje oczywiście i mieszka z dala od serwisów Fantica, co Prawda, no zobaczymy. Czekamy na pierwsze tutaj odpalenie, no bo jeszcze, jeszcze go nie odpaliliśmy.
Jeszcze go nie odpalałeś?
Wczoraj przyjechał, no czekaliśmy na ciebie, no musimy to rozdziewiczyć go razem.
No to musimy to sprawdzić, bo jestem ciekaw właśnie, czy ta głowica trochę tutaj pozmienia, czy ten dźwięk silnika ulegnie jakimś zmianom, czy nie.
Także jeszcze, no ja jeszcze tego nie wiem. <laughs> Na razie tylko wlaliśmy paliwo i w sumie nawet przed chwilą. Wczoraj pogoda nie rozpieszczała, więc nawet nie, nie, nie było chęci tutaj go, go odpalania, ale dzisiaj słońce praży w końcu i zaraz to zrobimy. Ale zanim to zrobimy, no to jeszcze przejdźmy dalej, tak, do, do, do pozostałych zmian. Pamiętam, że w poprzednich modelach, czy to sto dyskach, piątkach, czy pięćsetkach, ta szerokość motocykla w talii była taka dosyć znaczna i odczuwalna.
Tak, no zwłaszcza przy wysokich butach było tak, że ta prawa strona taka była zawsze poobcierana. Zresztą na tym Explorerze widać delikatnie, że ta plansza jest porysowana.
Tak, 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 tak. Zawsze była, zawsze to przeszkadzało bardziej przy, no, przy jeździe na stojąco, bo, bo przy jeździe normalnej na siedząco to, to absolutnie nie, ale przy jeździe wyprostowanej, no czy jak się stało, tak, czy gdzieś tam w terenie walczyło, no to no, czasem po prostu było za szeroko.
Mhm.
My to ratowaliśmy się dokładając jeszcze po jednej takiej płytce dystansowej pod podnóżki, odsuwając je trochę na bok. No teraz fabryka już też wzięła to pod uwagę i zwęziła o całe trzy centymetry tą talię, więc nawet jeżeli ktoś ma krótsze nogi, to już automatycznie łatwiej mu będzie sięgnąć do ziemi niż przy takich, no przy tej samym wzroście i szerszej tu budowie w pośrodku.
No, czyli to kolejny tak naprawdę punkt, na który no, zwracaliśmy uwagę, że można by było coś poprawić i proszę bardzo, fabryka.
To zmienić, dokładnie. Fabryka wysłuchała naszych błagań i, i jest, jest lepiej.
Tak.
No tak, ale żeby było jeszcze też węziej, to nie wystarczyło tylko zrobić bliżej tutaj te boczki. Musiano przekonstruować cały układ wydechowy. Jest trochę węższy, trochę dłuższy, tak, tak wygląda przynajmniej z pozoru. Poza tym przekonstruowano też airbox i dostęp do filtra powietrza teraz jest spod kanapy, nie jest spod boczku, który był z lewej strony i wtedy też trochę nam to zmniejszyło tutaj tą przestrzeń, która no, jest potrzebna, żeby to lepiej działało i w związku z tym no, mamy automatycznie węziej. Jak jest wę-, węższy, że tak powiem, ten środek, to troszeczkę też kanapa uległa zmianom. Raczej nie jest tutaj ta wymienna z poprzednimi wersjami. Jest troszeczkę inaczej zbudowana, ma też inny materiał swoją drogą. To przy tej wersji jest taki dosyć porowaty, żeby jednak się nie ślizgał tyłek, tylko trzymał swoją pozycję w miejscu, tam gdzie chcielibyśmy mieć.
No i widzę tam jakiś zameczek na kluczyk pod, pod kanapą.
Zameczek jest tak, jest z boku, z lewej strony, tak, może teraz nie widzicie, ale za chwilę zobaczycie sobie. Jest z lewej strony zamek na kluczyk i otwiera, ściągamy kanapę w końcu kluczykiem, a nie śrubą albo pokrętem, który był w poprzednich wersjach. Też fajnie, że wzięli pod uwagę to, że te motocykle jednak jeżdżą w terenie, jeżdżą sporo w terenie i zabudowali lepiej całe nadkole i już ten brud nie powinien dostawać się spod koła pod siedzenie. W poprzednich modelach miało to miejsce, ale to już naprawdę w ekstremalnych sytuacjach, przy normalnych jazdach, po jakichś szutrach i tak dalej, to tam było zwykłe przykurzenie, tak? Ale już jakbyśmy zaczęli go topić głęboko w błocie, no to wtedy mogło tam coś nachlapać, ale teraz to zostało już przemodelowane i nie powinno to mieć miejsca. No i też ten błotnik troszeczkę zmienił kształt, e, przez to lampa jest ta sama, e, uchwyty pasażera e, też są troszeczkę inne. No jedyna jeszcze taka zmiana, no nie wiem czy na plus, czy na minus, czy na plus tylko dlatego, że ten motocykl jest teraz w stu procentach włoski, są założone opony Pirelli, Skorpiony S T R-y, wcześniej były Micheliny Anaki w wersji Wild i moim zdaniem były lepsze, bardziej trochę takie uniwersalne, z naciskiem w teren, z naciskiem w teren.
No bardziej agresywne na pewno, no.
Te są takie bardziej uniwersalne z naciskiem w, szo-, w szosę. No zależy kto co potrzebuje. No, ja będę sobie zmieniał na pewno na, na bardziej ostre, a wy musicie się przejechać i zobaczyć, czy w ogóle e, będziecie to potrzebować.
Chociaż S T R-y, z tego co kojarzę, to w wielu jakichś adventure'ach, tego typu motocyklach są montowane na ten pierwszy wypust, więc no są dość popularne.
Tak, są to na pierwszy montaż w tenerze.
To też nie jest taka opona, e, która nie jest niespotykana.
To nie jest, nie, nie jest, to nie jest zła opona, tak?
No.
Jest dobra opona, ale jeżeli ktoś chce mocno jeździć w terenie, to zawsze lepiej mieć e, e, troszeczkę inną, inny, inny bieżnik, bardziej ostrzejszy. Ale jakbyście chcieli nawet sobie zmieniać, to łatwo chyba go sprzedacie, takie opony nawet jak świeże, prosto po demontażu i w tej samej cenie kupicie sobie drugie.
Zdecydowanie, ale myślę, że i tak nie obejdzie się bez jakiegoś testu terenowego na tych oponach prędzej czy później.
No, no trzeba to zrobić, tak? No, na razie nie odpalaliśmy go nawet, więc za chwilę go odpalimy i zobaczymy, co tutaj sobą prezentuje ten silniczek, a już przy następnych filmach, no to musimy zrobić jakieś wideo z trasy. Także ja się już nie mogę doczekać.
No powiem Ci, że mi się bardzo podoba to, że Fantic tak jakby naprawdę słuchał swoich klientów, że wiele tych zmian jest takich, które no jeżeli ktokolwiek na coś zwraca uwagę, że mogłoby być trochę inaczej, trochę lepiej, no to w tym modelu już jest, że nie są to takie zmiany, bo zdarza się czasem, że a w sumie to lepszy był poprzedni model albo któryś tam, bo już wchodzi, a to ekologia, a to jakieś zmiany, a to nie wiadomo co, no to tutaj faktycznie z roku na rok jest w sumie coraz lepiej, czasem <laughs> nawet warto chwilę poczekać, kupić taki świeży model i No bo jest zawsze coś poprawione.
Mhm.
Każdy rocznik ma jakiś tam plus.
Mm, tak, zawsze, zawsze coś było poprawione. Jeżeli chodzi o jakieś mapowania, no to my też zawsze przy serwisach tam już wgrywaliśmy aktualne mapy, najświeższe. No ale tu w przypadku takich mechanicznych rzeczy, czy takich wizualnych, to ja nie wiem, co oni tu mogą jeszcze poprawić. Mogliby poprawić, jak dla mnie, wydech, żeby nie szedł dołem w, w stoku i tylko szedł górą, ale no te niestety Euro pięć plus w tym momencie, czy poprzedni Euro pięć to już, czy w ogóle jakaśkolwiek norma, to już niestety bez katalizatora się tutaj nie obędzie.
No dobra, ale możemy go w końcu odpalić?
Próbujemy, co?
Zobaczmy, czy jest jakaś różnica.
Pierwszy, pierwszy raz z ziemi włoskiej do Polski. Na pierwszy słuch bardzo podobny. Jak to na pod...
A możemy dla porównania starego Explorera?
No, ale równolegle?
Nie, zgaś tego, a zróbmy drugiego.
To jeszcze chwilę, niech się trochę zagrzeje.
Bo mi się wydaje, że ten silnik troszkę ciszej pracuje. Że ten układ tutaj głowicy jednak trochę poprawił.
W sensie mechanicznie mówisz ciszej, tak? Bo wydechowo wy... jest zbliżony, ale tak bardziej mam wrażenie, że żwawo reaguje na gaz. Ale właśnie odkryłem, że, bo nie zwróciłem tu uwagi, że klamka, weź sobie zobacz tutaj, klamka sprzęgła jest zupełnie inna, inna dźwignia i też ma regulację tutaj, wszystko można sobie podregulować, dźwigienkę w tą czy w tamtą stronę, napięcie. Cześć, zobaczymy, w którą tutaj stronę to się naciąga. Klamka hamulca też jakaś taka bardziej masywna jest w tym roku. Wcześniej była bardziej cienka, miałem wrażenie. Pompa, tak, pompa jest inna. Inna jest pompa hamulcowa na ten rok. Także kolejne zmiany, takie małe, niewidoczne, ale jednak.
Tu mamy dowód na to, że jest świeżo odpalony motocykl. Jeszcze dymi ze wszystkiego.
Wygrzewa się. No, niech się powygrzewa nam.
Dobra, teraz odpalimy tamtego i zobaczymy, zobaczymy, co powie nam rocznik dwadzieścia cztery. Na pewno inna pompa paliwa jest, bo inaczej słychać ją. Tamte jak bardziej basowo zaczął pracować, mam wrażenie.
Co przede wszystkim znacznie bardziej miękko pracuje teraz ten nowy silnik.
Aż dziwne, bo się spodziewałem odwrotnej sytuacji. Że będzie większym hamem. Też kręcono do tych samych obrotów. A, tak pamiętajcie, że do każdego Caballero można sobie dołożyć taką sakiewkę na bak, to nie ma problemu. One pasują w każdym roczniku. Fajna sprawa, bo tu można sobie wsadzić dwie półlitrowe puszki piwa. <laughs> Albo cztery Red Bulle. Albo klucze do domu, telefon, nawigację. Przydaje się, małe narzędzia. No to jedziemy do lasu. Z pewnością wielu z Was będzie pytało nas, ile trzeba mieć wzrostu, żeby jeździć na tym motocyklu po zmianach. Ja metr osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa mniej więcej. Zobaczcie, teraz jestem w tenisówkach, żeby było widać dokładnie. Nogi się opierają na ziemi w stu procentach, tak? Piętami dotykam, nie, nie stoję na palcach. Mam wrażenie, że jest minimalnie wyższy niż stara wers-, starsza wersja, no ale to przez te koło podejrzewam dwadzieścia jeden cali, że jest dwa i pół centa. Mamy wyżej samo koło. Może się to czuje. No w każdym razie, tak podsumowując te wszystkie zmiany i te, te wszystkie Niechcący obsuwy, tak, nie wynikające tutaj z fabrycznych tutaj niedociągnięć, niedociągnięć, po prostu niezależnych od fabryki. Uważam, że warto było czekać na ten motocykl. Jeżeli nadal nie wiecie, czy byście go chcieli, ja zapewniam, że warto, warto go kupić. Będzie, tylko trzeba poczekać około miesiąca od dnia dzisiejszego. Jeżeli byśmy się decydowali dzisiaj na zamówienie tego motocykla, to do, gdzieś w granicach połowy lipca dopiero byłby u Was. Te motocykle, które zamówiliście wcześniej, naturalnie będą schodziły teraz na bieżąco i w ramach rozdzielania po wszystkich dealerach, importerach motocykli po całym świecie, po małymi kroczkami to wysyłają. Także ci, co by już chcieli, no to niech chwilę jeszcze troszeczkę musicie się uzbroić w cierpliwość, a ci, co dopiero zobaczyli ten motocykl i wie, wiedzą, że kurde, no fajnie by było go mieć, miesiąc czasu i jest twój. W razie pytań piszcie albo dzw- najlepiej dzwońcie, tak, to odpowiem Wam wszystko, co trzeba. I jeżeli mieszkacie zupełnie na drugim końcu Polski, też to nie jest problem, dowieziemy Wam go pod drzwi i zrobimy szkolenie z jego obsługi. A jeżeli jesteście niedaleko, zapraszamy na jazdy testowe, zapraszamy no, przyjazdu, pomacania, po przymierzania się do tego motocykla i zobaczenia, jak jest wykonany, jego jakości. I wtedy jesteśmy przekonani, że nie będzie innej odpowiedzi z Waszej strony, jak tylko poproszę zapakować. Czekamy na Ciebie. Zapraszamy do Tanowa.